Tajemnica śmierci Barbary Skrzypek. Współpracownik przerywa milczenie po aferze z przesłuchaniem. Śmierć Barbary Skrzypek, wieloletniej szefowej biura Jarosława Kaczyńskiego, wstrząsnęła Polską i rozpętała polityczną burzę. Zmarła piętnastego marca, kilka dni po przesłuchaniu w sprawie Srebrnej, co PiS uznało za efekt opresji władzy. Kaczyński i Morawiecki oskarżają rząd Tuska, wskazując na stres i brak prawnika podczas zeznań u Prak. Wrzosek. Teraz głos zabrał Michał Moskal, jej następca w PiS, który widział ją tuż przed śmiercią. To szokujące. Była wyjątkowa, mówi, ujawniając jej zły stan zdrowia i przepracowanie. Sprawa wciąż dzieli scenę polityczną i media. Barbara Skrzypek, przez lata znana jako Pani Basia, była filarem biura Jarosława Kaczyńskiego i kluczową postacią w strukturach PiS. Odpowiadała za organizację pracy partii, będąc cichą, ale niezastąpioną współpracowniczką prezesa. Jej śmierć piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w wieku sześćdziesięciu sześciu lat, wstrząsnęła krajem, zwłaszcza że trzy dni wcześniej, dwunastego marca, była przesłuchiwana przez P R A K. Ewę Wrzosek w śledztwie dotyczącym spółki Srebrna i planów budowy dwóch wieżowców K Tower. Sprawa, ciągnąca się od lat, koncentruje się na domniemanym oszustwie wobec Geralda Birgfellnera, który miał stracić jeden i trzy dziesiąte milion euro. Nagły zgon Skrzypek, zaledwie kilka dni po wielogodzinnym przesłuchaniu, wywołał lawinę spekulacji i oskarżeń o polityczne naciski. PiS szybko przekuł tragedię w broń polityczną. Jarosław Kaczyński w telewizji Republika stwierdził, przesłuchanie u Wrzosek w sprawie wyssanej z palca bardzo ją zdenerwowało. Odmówiono jej prawnika, to był ogromny stres. Na Platformie X dodał, to wstrząs dla Barbary, mówiła o tym tuż po. Mateusz Morawiecki poszedł dalej, pisząc, zaszczuta przez władzę, pierwsza ofiara opresji wobec opozycji. Politycy PiS podkreślają, że Skrzypek była w złym stanie psychicznym i fizycznym podczas przesłuchania, co mogło przyspieszyć jej zgon. Kaczyński ujawnił też, że już wcześniej jej zdrowie szwankowało, zaczynała o siedem, kończyła po dwunastu godzinach, miała krwotoki z nosa. Nie chciałem, by odchodziła, bo była mi bliska i niezastąpiona.
Głos w sprawie zabrał Michał Moskal, poseł PiS, który w dwa tysiące dwudziestym roku przejął obowiązki Skrzypek po jej przejściu na emeryturę. W rozmowie z Faktem wyznał, to szokujące. Widziałem się z nią kilka dni wcześniej, rozmawialiśmy. Była wyjątkowa, uczyła mnie tej pracy. Współpracowaliśmy krótko, ale intensywnie. Moskal, żartobliwie nazywany panem Basiem, podkreślił, że Skrzypek nie była aktywnym politykiem, co czyni ataki na nią zarówno medialne, jak i ze strony władzy szczególnie przykrymi. To bardzo smutne i uderzające, dodał. Część jej obowiązków przejęła Katarzyna Lubiak, radna Sejmiku Mazowieckiego, ale Fakt nie zdołał uzyskać jej komentarza. Prokuratura, mimo zmiany jednostki na Warszawa, Praga, milczy o szczegółach. Sekcja zwłok ma wyjaśnić przyczynę śmierci, wstępnie określonej jako nagła, z nieznanych przyczyn.